Siemaneczko wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku u zbieracza, poszukiwacza skarbów złomowych, u Jacka Recyklera. Mamy piątek, godzina, dokładnie patrzę, 16:01. Ja dopiero ze złomowicha prosto po pracy pojechałem, nie zajeżdżałem nawet do domu i powiem Wam tak, tak mi się opłaciło, że jestem zadowolony. No trafiłem, byłem w odpowiednim momencie, w odpowiednim miejscu. Mam coś ciekawego, coś fajnego. Zebrałem coś dla siebie. Raczej to nie będzie na sprzedaż. Trafi może kiedyś do mojego, powiedzmy, gabinetu osobliwości, muzeum takiego minionego czasu. Może kiedyś to powstanie. Plany są, miejsca brak. Ale cóż, zobaczymy, jak to będzie. No udało się, jestem zadowolony, już widzicie, tam stoi. Cholera jasna. Dobra, ale przejdziemy sobie do podsumowania. Zobaczymy wszystko po kolei, co i jak. No naprawdę, jestem dzisiaj mega zadowolony. Naprawdę. <laughs> Jacek jak to Jacek, to pieprzy głupoty, bzdury. Ale z łapy dzisiaj nagram tak na szybkiego, bo głodny zaraz na obiad uciekam. LG. LG się trafiło. Dwie blaszki do Islandy, zjazdówki, tymczasówki, jak to ja to mówię, trafią. Już zawsze też mówię, że do znajomego zbiera. Trochę komputerówki. To zawsze mnie cieszy, bo to tanio można kupić, a drożej można sprzedać. Z pewnością któregoś dnia powstanie odcinek, jak ja to szykuję do dalszej odsprzedaży. Wiadomo, sprzedając w całości. Pewnie gdyby się znał, ja się nie znam, ale gdyby się znał, podłączył, sprawdził, że działa, to z pewnością wziąłby dużo więcej pieniędzy. To wygląda mi na jakąś starszą kartę, płytę. Dawno takiej nie widziałem, to dość nietypowa. Jak dla mnie, chociaż ja się nie znam w ogóle, od razu mówię. Dodatkowy jakiś RAM tu na środku. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, co ma za procesor. Nie wiem, ja to jest z reguły siłowo, a nie chcę teraz, żeby zaglądać. Jakieś karty do tego. Elektronika mnie zawsze cieszy. Jest jeden gość, którego też to cieszy. Gołąbek. Kanał Gołąb Recykling. Pozdrawiam Cię serdecznie. No i przejdźmy teraz do skarbów reklamówkowych. Co ten Jacek zabrał? Nakładka na kanister, na lejek, nieużywana. W ogóle nie ma śladu odciśnięcia kanistra. 1991 rok. Jak słychać, może nie słychać. Strasznie zaczyna wiać. Deszcz padać. Prawie cały dzień tu siąpiło. Trochę przelotnie, trochę stale. A cały dzień w robocie udało się przerobić. Zmarznięty, co słychać pewnie po ciągającym nosie. Ale dobra, przechodzimy dalej. Gerlach. Nożyce do drobiu.
Fajna sprawa, zawsze je zabieram. Taki skalpelik działający, nożyk do tapet. Gdzieś mam małe właśnie wkładki, przyda się. Tego nigdy za dużo, nigdy za mało. Puszeczka Santa Prima po ekstrakcie z kawy, coś takiego. Ekstrakt z kawy naturalnej. Wziąłem jako ciekawostka. Tu jest data produkcji, 83 rok, 27 maj. Powiem wam, że mnie jeszcze na świecie nie było. Jeszcze jak to się mówi, u starego z jajka na jajka, żebym skakał. No taki stary nie jestem, także żabka. Powiedzmy, że w przeciętnym stanie, nie najgorszym, nie najsłabszym. Będę wyciągał losowo, bo to w reklamówce jeszcze w worku zawinięte. Pompka rowerowa pompująca, sygnowana Romet, ale niestety tu jest rączka do wymiany. Coś było kombinowane, ale działa. Pompuje, także fajnie, już tych pompek troszkę się nazbierało. Wysypię sobie tak z worka. Spójrzcie, dłuto, nówka sztuka, nieużywane. Dłuto do drewna. Takie rzeczy na złomie to chyba tylko umie. W końcu udało się trafić, mówię, w końcu udało się być w odpowiednim miejscu, o odpowiedniej porze. Z reguły takich kluczy nie zabieram samochodowych. BMW 17, ale taka 17 może się przydać. Także fajnie. Co tu dalej mamy? Troszkę będzie kluczy rowerowych różnej maści. Trochę kluczy płaskich. Drop for G to nic specjalnego. Chromowanadium, Topex też nic specjalnego, ale widać, że klucze nieużywane. Także fajna sprawa. Wiertełko do drewna, do wiertarek starego typu. Jak widzieliście, tych wiertarek u mnie jest multum. Śrubokręcik płaski, niezużyty. Z reguły nie zabieram tych takich zwykłych śrubokrętów, ale tego zabrałem, bo to wszystko razem leżało. Także sobie pozwoliłem. Tak jak mówię, więcej będzie kluczy rowerowych dzisiaj. Te płaskie, to też mi się wydaje, że to były oryginały, że takie robili kiedyś do zestawów rowerowych. Co tu jeszcze mamy? Mówię, więcej kluczy. Tu ktoś nawet sobie widać zabezpieczył przed korozją jakąś minią czy czymś takim. Więcej kluczy. Jest parę fajnych narzędzi. Mamy, co mamy? Suwmiarkę Made in Germany. Fajna sprawa.
Co tu jeszcze? Dzwoneczek, no dzwoneczek rowerowy, ale tydyn, dydyn, działający. Co tu jeszcze? Kolejne klucze rowerowe. Więcej kluczy. Mam taki zajebucki śrubokręt z drewnianą rączką. Też widać, że niezjedzony. Wielki, naprawdę wielki. Kurczę, trochę ciemno już tutaj się robi. Mówię, jest po 16. Kolejne nożyce do drobiu. O ile się nie mylę. Gerlach do nożyczek. Klucz oczkowy gięty. Jakieś WZ 443, coś takiego. Nieważne, klucz to klucz. Mam taką fajną podkówkę. Zebrałem, bo wygląda mi dość ciekawie. Nietypowo, nie jest jakaś wielka, ale taki Jacek jest. Kolejny rowerowy klucz. Nie uwierzycie, co można znaleźć. Nawet linkę do prania, na pranie. Calutka, zapakowana. Zabieram do domu zaraz. Centymetr krawiecki, też zapakowany, nieużywany, też do domu. Także fajnie. A teraz patrzcie na to. Kolejne małe kowadełko. Tak mi się wydaje, że to było kowadełko. To zostawiam u siebie. Trafi gdzieś do skrzynki z kowadłami, a może będę używał. No super sprawa. Nie wiem, czy to jest jakiś oryginał, czy jakaś samoróbka. Wygląda mi na oryginał. Takie dość nietypowe. Poszukam w necie, może znajdę coś na ten temat. Już jestem mega zadowolony, ale to nie jest koniec. Taki fajny młoteczek. Młotko kilofek. Dość fajny. Dawno takiego nie miałem. Jest super. Dalej to nie jest koniec. Kolejny młotek. Też dawno nie było młotków. Te piękne <laughs> klinowanie papiakami. Zostawiam bez komentarza. Cud. No i teraz patrzcie na to. Pierwsze. Ścisk i madło ręczne. Nie sprzedaję. Nie za grosze. Jak to się mówi. Sygnowane w stanie bardzo dobrym. To jest nic. Spójrzcie na to. Byłaś z wora. Spójrzcie na to. To jest większe. No petardunia. Jakby to ktoś powiedział. Cud miód. I orzeszki, też szczęki. Widać, że praktycznie nieużywane. Przeleżało gdzieś w garażu, w szufladzie kupę czasu. Też jest sygnatura.
Poland. To z pewnością nie idzie na handel. Jak już wiecie, ci co mnie oglądają, że mam troszkę bzika na punkcie narzędzi, może rzeczy, gdzie pisze Made in Poland. Super sprawa. Nie wiem, czy na tym przypadkiem też nie będzie. Jeśli będzie gdzieś tutaj napisane Poland, nie idzie na handel. Zresztą oba nie idą. Kowadełko też nie idzie. Super sprawa. I teraz, sorry za to, że pociągający jestem, ale mówię, zimno, cały dzień na dworze. I teraz coś, co mi zrobiło dzień. Spójrzcie na to. Spójrzcie na to. Waga niejednemu przypomnie czasy pielęgniarki szkolnej, czyli czasy PRL, późne PRL, lata 90., one jeszcze były w szkołach. Działająca, waży tak jak powinna. Jedynym jej mankamentem to jest to, że ktoś ją piznął na biało. Sorry za słownictwo. No ktoś ją przemalował. Także zamalowana jest tabliczka znamionowa. Jedna tutaj z przodu. Ale gdzieś żem dostrzegł tutaj datę. Spójrzcie. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Łap ostrość, dziadu. 1963 rok. No super sprawa. Jakiś czas zostaje u mnie. Na pewno. Tu jest kolejna tabliczka znamionowa zamalowana. Zostanie, będzie cieszyło moje oko. Będą zaraz tutaj oficjalne ważenia. A w zasadzie już możemy zrobić. Ale dodam, że u mnie kufajek. Jedna, druga. Jeszcze ta bluza, co psy ją pogryzły. Dwie pary spodni, bo ja pracuję na dworze. Także grubo ubrany. Ale zobaczmy. Zobaczmy, co pokaże wagunia. Ja będę widział, wy na całe szczęście nie. 80, 70, 80, 90. 90. No powiedzmy, że 90 kilo. Nawet nie, chyba. Nie będzie 90, dobra, nieważne. Coś w okolicach 90 kilo w łachach. Także nie ma tragedii. <laughs> Gruby złom, można powiedzieć. Nieźle. Także super dzień dzisiaj, mówię. Naprawdę. Sporo rzeczy dla siebie, coś dla kogoś. Elektronika, blachy dla kolegi, linka do prania, <laughs> dla żony. No super, super. Jestem zadowolony. Wiele nie przedłużając. Mam nadzieję, jutro, chociaż jutro sobota, mam nadzieję, że jutro będzie podobnie, że coś tu, wiecie, coś do tego. Dobra, trzymajcie się. Na razie, hej.